Oglądacie Państwo finał dnia. Moim Państwa gośćmi już pani Katarzyna Król z Partii Kobiet i Ludwika Wujec z Kongresu Kobiet. Witam serdecznie panie. Jakiś czas temu Manuela Gretkowska mówiła, że Polska to nie kobieta, to zapijaczony, nieudolny facet z depresją. Czy ten facet już wyleczył się z problemów alkoholowych? Przestał być nieudolny?
To trudne pytanie. Na pewno problem alkoholowy dotyczy wielu mężczyzn, ale myślę, na pewno.
A dotyczy cały czas Polski?
Ja na tymże kongresie polemizowałam z panią Gretkowską. Powiedziałam, że się nie zgadzam z takim określeniem i dlatego, że Polska jest kobietą, i dlatego, że na pewno obraz Polski jako zapijaczonego faceta jest obrazem wykrzywionym i niesprawiedliwym, choćby dlatego, że my też jesteśmy obywatelami Polski, obywatelkami Polski, stanowimy połowę społeczeństwa, nawet troszkę więcej i na pewno nie jesteśmy zapijaczonym facetem. Zresztą o mężczyznach też bym tak generalnie nie mówiła.
Od czasu, kiedy właśnie tak Polskę określiła Manuela Gretkowska, ta Polska się zmieniła? Zauważyłyście to, panie? Na korzyść kobiet?
Polska cały czas się zmienia i powiedzenie, że Polska jest kobietą, też wywoływało na początku wiele kontrowersji. A w tej chwili czytam już bardzo często, że Polska, że kobietą jest marketing, że kobietą jest internet. Takie mocne sformułowania na pewno przenikają do codziennego języka i też zmieniają sposób patrzenia na rzeczywistość społeczną i polityczną.
Kobiety, które pojawią się na kongresie, wiedzą już, na kogo zagłosować w wyborach prezydenckich?
Kobiety, które pojawią się na kongresie, wiedzą bardzo różnie w tej sprawie, dlatego że kongres kobiet to nie jest kongres jednej partii czy zwolenniczek jednej opcji. Tam przyjeżdżają i przyjadą tym razem też kobiety z bardzo różnych opcji po to, żeby razem o najważniejszych sprawach polskich, Polski podyskutować. I prawdopodobnie ich wybory będą różne.
Będzie między innymi Jolanta Kwaśniewska, ale będzie też Joanna Kluzik-Rostkowska.
Oczywiście, tak.
Nie będzie tutaj żadnych problemów. Panie potrafią się dogadać ponad podziałami.
Ja chciałam powiedzieć, że tak już było. To znaczy na pierwszym kongresie kobiet była i Jolanta Kwaśniewska, i pani Kluzik-Rostkowska. Była też nieżyjąca już Grażyna Gęsicka, była Jaruga Nowacka.
Jaruga Nowacka.
Więc to naprawdę był taki wyraźny wachlarz różnych opcji politycznych, a można było ze sobą rozmawiać.
Na kongresie pojawią się mężczyźni?
Pojawią się, tak. Nawet jest takie...
Kandydaci na prezydenta?
Tego nie wiemy. Zostało wysłane zaproszenie, jest przewidziana debata prezydencka pod koniec dnia. Odpowiedzi nie mamy, także nie umiem powiedzieć. Podejrzewam, że mogą się nie pojawić, to było bardzo źle. Myślę, że i dla ich obrazu, i dla ich wyników też wyborczych. Uważam, że w kampanii prezydenckiej w ogóle temat kobiet jest Za mało czy prawie wcale nie poruszany i to nie jest w porządku. No ale zobaczymy.
Nie boją się panie, że kongres odbywa się za 2 tygodnie. Nie boją się panie, że to tuż przed wyborami prezydenckimi może to jakoś wpłynąć na wyniki wyborów prezydenckich, że to będzie taka agitacja trochę polityczna?
Ja myślę, że nie. O, przepraszam, <laughs> bardzo proszę.
Gdyby Kongres Kobiet wpłynął na sytuację polityczną, wpłynął na wyniki wyborów prezydenckich, to byłby jego ogromny sukces i ja bym się cieszyła, gdyby tak się rzeczywiście wydarzyło, ale kandydaci aktualnie jak na razie nie kwapią się do tego, żeby poruszać tematy ważne dla kobiet i obawiam się, że niestety takiego wpływu nie będzie.
Mówi się o tym, że najbliższy kobietom jest Grzegorz Napieralski.
A kto tak powiedział?
No tak się mówi, że Grzegorz Napieralski jako lewica wspiera kobiety.
A ja. Się to nie wiem, co to znaczy. Ja myślę, że jednym tak, drugim nie.
Z drugiej strony z badań również wynika, że największe poparcie wśród kobiet ma Bronisław Komorowski.
Jest taki sondaż na stronie Kongresu Kobiet. Rzeczywiście tam można było sobie naciskać i tam rzeczywiście wychodziło na razie przynajmniej, że największą popularnością cieszy się Bronisław Komorowski, ale ja nie umiem powiedzieć, kto tam naciskał, czy akurat te panie, które będą delegatkami.
Czy przypadkiem nie sztab Bronisława Komorowskiego?
Nie sądzę, nie sądzę. To ja w ogóle bardzo nie lubię tak źle o ludziach mówić, w związku z czym nie zakładam takiego naciskania dla maszynki.
Panie wiedzą, który kandydat w razie wygranej poprawiłby los kobiet w Polsce?
Żaden z nich nie deklaruje w sposób mocny takich działań. Coś tam mówi Olechowski, ale niewiele, więc trudno w tej chwili oceniać, czy taki wpływ zaistniałby.
Poza tym ja nie wiem, czy prezydent ma takie duże narzędzia do tej poprawy losu kobiet. To przede wszystkim trzeba pod wieloma względami, w wielu przypadkach zmienić prawo, trzeba się przyjrzeć sytuacji społecznej. Ja myślę, że znacznie więcej tutaj jakby pola jest dla samorządów, dla Sejmu i dla rządu. A oczywiście prezydent ma inicjatywę ustawodawczą i poza tym zależy, jakie ustawy podpisuje, a jakie wetuje. Ale to nie jest pierwszoplanowa rola.
Mhm. Ale na pewno od prezydenta oczekiwałabym tego, żeby pokazał taką długoletnią perspektywę, bo zgadzam się oczywiście, że bezpośrednie działania, inicjatywy, czy to ustawodawcze, czy takie bezpośrednie działania skierowane w stronę kobiet na pewno należą do niższych szczebli administracji, ale prezydent wyznacza politykę długofalową i tutaj jak na razie nie widzę takich
Tak.
takich sygnałów ze strony kandydatów, że mogłabym się zgodzić z ich kierunkiem polityki, który mógłby się przyczynić do sytuacji kobiet.
To prawda.
Dlaczego niezależne, walczące o swoje prawa kobiety nie mają swojego kandydata na prezydenta? Dlaczego panie powierzyłyście swój los mężczyznom?
Ja myślę tak, że kandydat musi mieć swoje duże zaplecze polityczne. Ruch kobiecy był reprezentowany przez wiele różnych ugrupowań, przez Partię Kobiet, ale to wszystko to nie było duże, silne środowisko. I myślę, że ponieważ my teraz, dopiero od niecałego roku, właściwie od roku, usiłujemy się razem dogadać i wypracować program, to nie chciałyśmy wyłącznie po to, żeby się nazywało, że jest kobieta, wystawiać kandydatki, co nie znaczy...
Ale to jest forma promocji. Zebrać 100 tysięcy podpisów. Andrzej Lepper zebrał 100 tysięcy podpisów.
Ale, przepraszam bardzo, ale Andrzej Lepper nie jest poważnym kandydatem. Zebrać 100 tysięcy podpisów można, ale jeszcze coś potem trzeba zrobić. I my właśnie chcemy robić i prawdopodobnie w następnych wyborach wystawimy kandydatkę, ale w tej chwili to nie byłoby chyba jeszcze poważne. Nie mamy takiej silnej kandydatki. Nie chodzi o silną osobę, tylko chodzi o osobę z dużym, silnym zapleczem.
Kongres Kobiet już za 2 tygodnie. Zapraszamy w takim razie nie tylko panie, bo rozumiem, że panowie również będą mieli wstęp.
Oczywiście.
W Partii Kobiet panowie również są mile widziani.
No to w takim razie zapraszamy.
I jest panel, w którym będą uczestniczyli mężczyźni, bardzo taki ciekawy.
Już za 2 tygodnie Kongres Kobiet, Katarzyna Król, Partia Kobiet i Ludwika Wujec z Kongresu Kobiet. Dziękuję serdecznie za tę rozmowę. Oglądacie Państwo finał dnia.
Dziękuję bardzo.
Zobaczmy, co jeszcze dzisiaj w programie.